Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Gabrych i w Wiha odpowiadam za koordynację sprzedaży w Polsce Południowej. W tym filmie chciałbym zaprezentować Wam walizkę Wiha X X L trzy. Absolutny must have dla wszystkich elektryków czy elektroinstalatorów. Co ważne, jest to trzecia generacja walizki, którą sukcesywnie rozwijamy i udoskonalamy od roku dwa tysiące szesnastego. Walizka występuje w dwóch wersjach wyposażenia. W wersji pełnej, czyli podstawowej ze stu sześcioma elementami oraz w wersji light z czterdziestoma sześcioma elementami. Wersję light szczególnie polecamy dla wszystkich tych, którzy pracują już na narzędziach Wiha, a którzy by chcieli nabyć funkcjonalne rozwiązanie transportowe. Przejdźmy do konkretów. Największą zali-, zaletą walizki X X L trzy jest fakt, iż nie jest ona jedynie zestawem wysokiej jakości narzędzi ręcznych, ale jest prawdziwym asystentem w codziennej pracy. Nie ma takiej drugiej dostępnej na rynku. Z wielu zalet, jakie posiada ta walizka, warto podkreślić pierwsze, duże koła, które mają ponad dwadzieścia centymetrów średnicy. Dodatkowo są ogumowane. Dzięki kołom pokonywanie wszelkiego rodzaju nierówności, jakie znajdziemy na budowie, nie stanowi problemu. Również wysokie schody nie są żadną barierą dla tej walizki. W związku z tym, że koła są ogumowane, nie uszkodzamy, nie uszkadzamy napotkanych elementów, prowadząc walizkę na przykład tak jak tutaj po rurkach w otulinie. Jest to bardzo istotne. Dodatkowo, jak widzicie, mamy w walizce wysoki uchwyt, wysoki wysuwany uchwyt. Uchwyt ten wysuwa się do stu pięciu centymetrów, dzięki czemu prowadzenie tej walizki, spójrzcie, jest bardzo lekkie, przyjemne. Tą walizkę prowadzi się właściwie tak jak walizkę podróżną, walizkę lotniczą. Jak zwrócicie tutaj uwagę na ten element, walizka ma również na uchwycie zamontowaną płytkę metalową. Zga-, jak myślicie, po co? Ano po to, żebyśmy mogli w prosty sposób doświetlić sobie miejsce pracy. W zestawie bowiem znajduje się latarka, dzięki której możemy sobie doświetlić miejsce, w którym pracujemy. Tak? Główną zaletą naszego asystenta jest możliwość wykorzystania go jako mobilnego podestu. Dzięki dwóm stabilnym nóżkom zyskujemy dodatkowe Dodatkowe pięćdziesiąt centymetrów zasięgu. Jest to bardzo istotne w naszej codziennej pracy. Na podest możemy stanąć maksymalnie do stu pięćdziesięciu kilogramów. I teraz, żeby tak się nie męczyć, zobaczcie, w połowie walizki mamy wysuwa-, tak, wysuwany stopień, dzięki którym w łatwy sposób wejdziemy na walizkę. Sprawdziliśmy to. Walizka, walizkę możemy wykorzystać w sześciu różnych pozycjach, czterech stojących i dwóch siedzących. A teraz pokażę Wam mojego drugiego asystenta w dniu dzisiejszym i jedną z pozycji na tych walizce. Zapraszam kolegę z działu jakości. Jest tak duży, że nie mieści się w kadrze. No i swoje waży. Walizka dała radę. Dziękuję. Zobaczcie, zwróćcie też uwagę, że w momencie, kiedy stajemy na tym podeście, na tym stopniu, walizka jest bardzo stabilna. Tak jak wspomniałem, walizka możemy, walizkę możemy wykorzystać w sześciu różnych pozycjach, czterech stojących i dwóch siedzących. Innym ciekawym rozwiązaniem od Wiha jest możliwość wykorzystania tej walizki jako mobilnego stołu warsztatowego, bowiem walizka ma dwa wgłębienia na pokrywie z podziałką centymetrową i calową, dzięki czemu możemy dociąć sobie wybrany element na określoną długość. Praktyczne rozwiązanie, które na pewno przyda Wam się w codziennej pracy. Dodatkowo walizkę możemy zabezpieczyć za pomocą kłódki. Bardzo istotnym elementem, czy też istotną zaletą naszej walizki jest zawór wyrównujący ciśnienie. Ma on dwie podstawowe funkcje. Pierwsza to jest taka, że zawór wyrównuje ciśnienie znajdujące się wewnątrz walizki do ciśnienia znajdującego się na zewnątrz, dzięki czemu klapa nie zassie, nie ulegnie zassaniu. Dzięki tej pierwszej funkcji, funkcja druga, możliwość transportu tej walizki w warunk-, warunkach lotniczych. Na pewno zwróciliście również uwagę na dwa zaczepy. Są to dwa duże zaczepy, niezależnie od siebie, które możemy otworzyć nawet w, robo-, w roboczych rękawicach. Jeśli chodzi o materiał, z jakiego wykonana jest walizka, jest to polipropylen, bardzo odporny na uszkodzenia. Dodatkowo materiał ten charakteryzuje się dużą odpornością na zmianę temperatur. Walizka jest stabilna temperaturowo w zakresie od minus dwudziestu do plus czterdziestu pięciu stopni.
Tak jak Państwo widzą, nasz asystent posiada wiele ciekawych rozwiązań dostępnych u nas i tylko i wyłącznie w tym zestawie. A teraz spójrzmy, co ma ten zestaw w środku. Zatem zobaczmy, co znajduje się w środku. Pierwszą rzeczą, na którą zwróćcie uwagę, jest uszczelka poprowadzona wzdłuż całej krawędzi, dzięki czemu narzędzia znajdujące się w środku zyskują odpowiednią klasę ochrony przed pyłem, zanieczyszczeniem czy wilgocią. Klasa ochrony to I P pięćdziesiąt pięć. Drugą istotną rzeczą, jeśli chodzi o budowę wewnątrz walizki, to dwa amortyzatory gazowe, które umożliwiają nam łatwiejsze otwieranie i zamykanie się walizki, a jednocześnie chronią nasze palce przed swobodnym i niekontrolowanym opadaniem tej górnej części. Co bardzo istotne, wewnątrz również znaleźliśmy miejsce na zamontowanie dodatkowego światła, który, e, możemy doświetlić sobie miejsce, e, robocze. Tak jak wspomniałem, walizka posiada dwie, dwa różne wyposażenia. Pierwszą, dwie różne wersje, przepraszam, wyposażenia. Pierwszą sto sześć elementów i drugą czterdzieści sześć elementów. Znajdziemy tutaj wszystkie niezbędne narzędzia, których używają elektrotechnicy w codziennej pracy, związane z takimi czynnościami jak wkręcanie, obcinanie, chwytanie, trzymanie, ściąganie izolacji czy zarabianie końcówek. W zestawie stu sześcioelementowym, tu będzie nam lepiej, znajdziemy podstawowy zestaw wkrętaków wykonanych w izolacji V D i dopuszczonych do pracy, do pracy pod napięciem. Oczywiście wkrętaki płaskie, wkrętaki krzyżowe P H oraz P Z oraz wkrętaki dedykowane pod kątem elektryków, tutaj może pokażę, i pod kątem aparatury modułowej S L P Z jeden i S L P Z dwa. Dodatkowo znajdziemy masywny wkrętak z funkcją pobijania, który przyda nam się w codziennej pracy. Jeśli chodzi o tą część, mamy również metrówkę z przeznaczeniem dla elektryków, klucz do szaf sterowniczych na przegubie, ściągacz do izolacji oraz zestaw poręcznych kluczy imbusowych w uchwycie ErgoStar w zakresie od półtora do dziesięciu milimetrów. Co ważne, ErgoStary mają dodatkowo, czy też imbusy, uszcze-, mają również, y, kulkę, która umożliwia nam pracę pod kątem dwudziestu pięciu w jedną i w drugą, y, stopni oraz dodatkową sprężynę Magic Ring, która przytrzymuje nam elementy w sposób mechaniczny. Chciałbym tu, y, Państwa poinformować, że ten zestaw kluczy robimy w naszej fabryce w Gdańsku. Co jeszcze? Druga wkładka jest z różnego rodzaju szczypcami, obcinakami. Znajdziemy tutaj obcinaki boczne, płaskoszczypy. Tutaj produkt, który lubi, lubię szczególnie, to są obcinaki boczne, tak zwany bikat. Jest to produkt przez nas opatentowany, który pomoże Wam w cięciu różnego rodzaju twardych przewodów czy łańcuchów. Szczypce trikaty, które też są opatentowane przez nas i służą do trzech. E, tymi szczypcami jesteśmy w stanie zrobić trzy prace. Możemy obciąć, możemy przewód, możemy ściągnąć pojedynczą izolację z żył i możemy ściągnąć główną izolację. Tak, dodatkowo e, obcinaki do przewodów i próbnik napięcia wykrywający napięcie w zakresie od dwunastu do tysiąca woltów. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o kolejną wkładkę, zobaczcie, teraz ujęcie z tej strony. Znajdziemy tutaj ściągaczkę czołową w zakresie ściąga-, czołowy ściągacz izolacji w zakresie od zero zero trzy do szesnastu milimetrów, kluczoszczęki oraz zacisk, dwie zaciskarki, jedną do tulejek izolowanych, a drugą do tulejek cienkościennych. Tutaj również warte podkreślenia, że tulejka, że zaciskarka ta ściąga nam, zaciska, przepraszam, aż do szesnastu milimetrów w kwadracie. Uzupełnieniem zestawu jest młotek dla elektryków, bardzo fajnie leżący w dłoni, oraz zestaw bitów udarowych X L Selector. Walizka wyposażona jest również w dodatkowy schowek, tak zwane drugie dno, które możemy dowolnie sobie skonfigurować za pomocą ramek. To drugie dno możemy zabudować w formie organizera na drobne elementy, bądź możemy te ramki również wyciągnąć i zyskać więcej przestrzeni na przechowywanie takich elementów jak elektronika, dokumenty czy różnego rodzaju mierniki. Co ważne, tutaj drugi schowek jest dodatkowo zamykany w sposób mechaniczny. Pokażę jeszcze narzędzia, które znajdują się wewnątrz. Znajdziemy też na wyposażeniu poziomicę dla elektryków z możliwością wyznaczenia czterech puszek w jednej linii. Znajdziemy tutaj piłkę do przecinania oraz Zestaw Slim Vario, z którym możemy w łatwy sposób poradzić sobie z większością prac związanych z dokręcaniem, bowiem w tym zestawie znajdują się trzy rękojeści. Mamy standard, standardową rękojeść soft finish, mamy rękojeść do trudno dostępnych miejsc, tak zwanego stubby, oraz wkrętaczek czy rękojeść do prac precyzyjnych, to jest rękojeść Pico Finish. Dzięki adapterowi w łatwy i szybki sposób jesteśmy w stanie zmienić wkrętak w klucz nasadowy, bowiem w zestawie mamy również osiem nasadek w zakresie od pięć i pół do trzynastu milimetrów. A teraz wróćmy do naszej walizki i opowiedzmy co nieco na temat jej wymiarów. Słuchajcie, wymiary tej walizki to, jeśli chodzi o wysokość, sześćdziesiąt osiem centymetrów bądź po rozłożeniu uchwytu sto pięć centymetrów. Jej szerokość, czyli w tym przypadku ta część, wynosi pięćdziesiąt centymetrów, a, e, trzecie dane trzydzieści trzy centymetry. Tak? Jeśli chodzi o wagę tej walizki z wyposażeniem, jest to dwadzieścia jeden przecinek sześć kilograma. Sama walizka bez narzędzi znajdujących się w środku to trzynaście przecinek trzy kilograma. A pojemność tej walizki, bo to też jest bardzo istotne, wynosi pięćdziesiąt litrów. Jednak pamiętajcie, jeśli chodzi o wagę tej walizki, nie będziecie jej odczuwali w przypadku, e, codziennej pracy, bo mamy w niej bardzo dużo, w walizce zamontowane bardzo duże koła. Przecież tą walizkę będziecie prowadzić, a nie będziecie nosić. Czy nie brzmi to jak spełnienie marzeń każdego elektryka? Przekonajcie się sami.